Halo, dzień dobry, z tej strony Pan G, witam w kolejnym odcinku z Osiny i dzisiaj tak na szybko dwie akcje lecimy. Zaczynamy tak z dupy, tutaj stoją maszyny, o kurwa, już jak zwykle. Że tak powiem, kolejne ostatnie podejście do ostatnich prac na Osinie. Poza odcinkiem zgrowerowałem tamto pole i skończyłem siać. No i dzisiaj jedziemy sobie sadzić to pole oraz trzcinę cukrową. Tak jak mówiłem, będą nowe uprawy na ostatni sezon. Pierwsze co, jedziemy zasadzić sobie to pole, bo szybciej pójdzie, bo jest mniejszy kawałek pola niż na to trzcinę cukrową. A w następnym odcinku chyba pojedziemy sobie, no, pojedziemy sobie co robić? Kurwa, to jest podniesione, podniesione. Pojedziemy sobie siać bawełnę, tak. Ogólnie trzcina cukrowa będzie na tym polu raczej tak, najprawdopodobniej tak. No bo innego pomysłu nie mam, gdzie by to dać. I dlatego najpierw jedziemy sobie zasadzić to pole energetyczną i nie wiem, czy sadzimy trochę szerzej. Możemy trochę szerzej zasadzić w sumie. Bo tak w sumie jest ok, niby na tą długość. Ale myślę, żeby tak troszkę szerzej posadzić ją. I zobaczymy, jak to będzie tak o wyglądało. O kurde, powiem wam, że nie jest to za szeroko? Aha, dobra, będzie ok, tylko czekajcie, dobra. Będzie ok, bo będziemy to później prasować, no nie? Także lepiej, żeby te rządki były szersze trochę. A nie tak ściśnięte. No i zobaczymy sobie, jak mi to pójdzie. Sobie rozłożyłem to... Nie wiem, czy wsiewamy tutaj jakąś trawę, pewnie nie, bo jakoś mi się to nie uśmiecha. Zobaczymy sobie, jak to w ogóle wyjdzie, to pole tutaj na Osinie. Na innych mapach w miarę wychodzi. Ogólnie kiedy nagramy Gizel, Ellerbacha i 13, to nie wiem, bo Piotrka na razie nie ma. Ale może jakoś w poniedziałek się coś uda nagrać, zobaczymy, jak to będzie. I tak, tutaj jest ten nieszczęsny płot. Ja bym to robił tak, bo później tak będę miał problem, żeby to prasować. Że będę to sadził tylko dotąd. I dobra. Tylko teraz tak, żeby dobrze tutaj wjechać w to. Kurde.
I to jest urok farminga. Trochę się tutaj pogrzmociło już. No trzeba chyba będzie wyłączać to wszystko jednak, jak się będzie cofać, czy coś z tego, co już widzę. Pytanie, czy mi to zaczęło rosnąć zboże? O nie. Oby nie. Wzrost roślin jest wyłączony niby. Nie wiem. Czego by to rosnąć zaczęło samo, a tamto co siałem? Pola? Nie, nie. Nie ma, dobra. A, bo tak, tak, wiem co tu się stało, bo tutaj przez przypadek, że tak powiem, wcześniej jakoś na poprzednich odcinkach. O, brak miejsca na nowe palety, łowiec i kur. Dobra, pomijam to. Za dwa jakoś odcinki, jak już będą te ostatnie odcinki, jakoś powywozimy te jajka, te palety, wełny i zobaczymy, ile tam za to zarobimy. Nie wiem, czy tak się powinno sadzić to pole, nie znam się na tym. Sadzę tak jakoś na czuja, później się to jakoś sprasuje. No wiem, ktoś mnie owali, że nie tak sadzę czy coś. Dobra. Ogólnie mamy już 4 minuty odcinka, no nie, matko kochana, ja jeszcze mam dzisiaj zamiar... No nie, wsadziłem to pole w rzepak. Zarąbiście po prostu. Znowu zapomniałem, żeby to wyłączyć. Dobra, to teraz będziemy jechać. To będziemy wszystko wyłączać. Bo wsadziłem sobie to pole w rzepak. Ale można, można. Nie wiem, tak mówię trochę szerzej tutaj, no ale no tam i tak już na końcu zrąbałem to. I zobaczymy w ogóle, jak wyjdzie ta topola tutaj. No, pewnie nie wyjdzie, bo już widzę, że jest skopane to sadzenie. A nie, wiecie, nie robi się takich rzeczy na co dzień w farmingu, także no może coś nie wyjść. W sumie to teraz poprawię i będzie chyba w miarę okej. Dobra. I teraz tak, B, B, B. Będziemy po prostu dojeżdżać, będziemy wyłączać. Będziemy wjeżdżać w rządek, będziemy włączać, żeby po prostu tam w rzepaku nie było tej topoli, bo już jest tam troszkę. B. Opuszczamy sobie, powiem wam, że na klawiaturze to jest trochę klikania w tej sadzarce, no ale no cóż, ja sobie zrobię jakieś zdjęcie, że coś takiego robimy tutaj na Osinie. Kto zabroni na polskiej wsi?
Sadzić to pole. No w sumie u nas w okolicy dla kopalni to sadzą wierzbę energetyczną, no nie to pole, tylko wierzbę energetyczną. I to później rębakiem ścinają, sieczkarnią taką z rębakiem, to chyba New Holland tam jeździ czy coś takiego. Albo Jaguar. I to później i to ścinają jakoś, ale to nie wiem, jak to nawet działa. No i dobra, tutaj będzie ostatni przejazd, więc nie wiem, czy sobie naszej sadzarki nie złożę, żeby troszkę wężej było. John Deere też trochę może za nisko opuszcza, także może i w tym leży problem po tej stronie. Dobra, tu będzie rzadziej, no bo ostatni przejazd praktycznie. Dobra, teraz mogę sobie włączyć B, B, opuścić. Dlatego może też tak to wygląda, że wsadzam rządki w rzepak czy gdzieś indziej. Dobra, ale tu już nie będę tego rozkładał, bo to praktycznie ostatni przejazd. No, tu będzie na gęsto tego, z tego co widzę. Nie wiem, czy tu jeszcze zrobimy ten taki przejazdzik. Możemy zrobić w sumie. No tu już widzę, że zaczęło sadzić, trzeci ta. No jeszcze zrobimy, dosadzimy do tego ostatniego przejazdu. No i tutaj mówię, tutaj nie sadzę. I teraz tak. Wypadałoby tutaj gdzieś zacząć to sadzić, bo już tak zasadziłem. Później to jakoś się sprasuje to praso od Andersona na spokojnie. Także nie wiem, ile nam odcinków zostało. Zostało nam jeszcze z Osiny tak, no sadzenie bawełny, znaczy sianie bawełny w następnym odcinku. Później będzie ostatnie sianokosy, ostatnie nawozy, żniwa. Właśnie później będzie po żniwach, będzie zbiór, będzie chyba właśnie prasowanie topoli i żniwa trzciny cukrowej. Także no. No i zbiór bawełny, no nie. No jeszcze będzie jakiś w międzyczasie odcinek, no tak 6, no tak 7-8 odcinków jakoś myślę, że się wyrobimy.
Teraz będę jakieś krótsze. Ogólnie trzeba, muszę jeszcze jakoś kurwa, na dniach nagrać Flashing Lighta dla was, bo dawno też nie było. A Flashing Light w miarę się tam też ogląda, także trzeba go nagrać. No i tego Rocketa kochanego, tam to w ogóle dawno nie grałem. No to jak będzie Piotrek, to na spokojnie wszystko zrobimy. Będzie elegancko chyba. Dobra, teraz sobie dojedziemy, to odstawimy, nie będę tym wjeżdżał na podwórko, bo i tak muszę oddać, tylko tu sobie podstawimy. Postawimy sobie to tutaj i jedziemy z tym rebrem. Będziemy sobie sadzić po prostu to pole. Znaczy nie to pole, tylko trzcinę cukrową. Nie wiem, czy mi się uda zasadzić. Mam 9 minut odcinka, może się uda, może się nie uda. Nie, no myślę, że się powinno udać, tylko tu pod górę. I znowu będzie Claas zdychał. Bo tu na tym polu będzie to. Trochę duże pole, wiem o tym. Ja sobie wybrałem takie pod trzcinę cukrową. Mam nadzieję, że dosyć... Aha, muszę rozłowić siewnik, zapomniałem, no tak. Bo patrzcie, jak włączycie ten siewnik, czy tam sadzarkę, aha. No to ma bruzdę jak po ziemniakach, także w porządku. Okej. Nie wiem, w 17 chyba to trochę inaczej wyglądało na estancji Lapacio. Nie wiem, nie wiem. Bo to mi się sadziło od razu to pole przecież. No pierwsze co się robiło na estancji Lapacio to było sadzenie topoli. W sumie, nie wiem, mogę zainstalować 17 i coś tam zrobić. W ogóle nie wiem czego jak nagrywam, to zawsze ta myszka mi tutaj, kurde, wszystko zmienia w sobie. Muszę to ustawić, czekajcie. Masakra jest. Ja nie, myślę, że się dzisiaj może wyrobimy z tym. Jakoś nie ucieka, a trochę to ucieka, ale tak znośnie. Czego nie dokończymy na odcinku, to dokończymy poza odcinkiem, o tyle powiem. No ja myślę, że w 20 minut tam na spokojnie się wyrobimy. Ale także mówię, będziemy sobie robić nawozy, jakoś, znaczy nawozy głównie, na wiosnę to nawozy zrobimy. Chcę zrobić odcinek pod tytułem Ostatnia wiosna na Osinie. No ja tam podzielę chyba to na części, czyli część pierwsza sianokosy, część druga nawozy. Może to będzie wszystko w jednym odcinku. Tak, może tak się zrobi po prostu.
Zobaczymy. Ogólnie dzisiaj jeszcze chcę nagrać na pewno sprawdzanie polskich map. Może później wieczorem jeszcze Osinę się nagra, żeby już było wszystko zrobione. Oj, tutaj będzie, powiem wam, problem przy zbiorze tej trzciny cukrowej. Że to tym dużym kombajnem będę zbierał. No ale no cóż. Czego się nie robi na odcinkach, no nie czekajcie. Tu sobie żebym nie zapomniał, bo to chcę na miniaturkę dać. Dobra. Ten odcinek może jeszcze dostaniecie dzisiaj, czyli w niedzielę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No tak do 20 minut chcę go zrobić, 20 minut to tego obstawiam. Zobaczymy, jak to wyjdzie, no nie, elegancko musi być. I sprawdzanie tam też nagram dzisiaj. Może dzisiaj nie, dzisiaj go nie wstawię, bo dzisiaj chcę wieczorem live'a zrobić. A po niedzieli myślę, że już jakoś z Piotrkiem ponagrywamy i 13 i LR Bacha. Także będzie elegancko. No i naprawdę, to jest po sadzeniu trzciny cukrowej jest normalnie tekstura ziemniaków, no nie? Masakra. A powiem, że z tego siewnika normalnie ucieka jak głupie ten materiał siewny. Jedziemy sobie teraz od drugiej strony, tak zrobimy sobie dwa przejazdy z tej, dwa przejazdy z tamtej. Jeżeli się skończy ziarno, to nie będę dzisiaj jechał na sklep się uzupełniał, tylko po prostu poza odcinkiem sobie to dosieję. Ja mówię, pomału już trzeba będzie kończyć tutaj serię na Osinie. Dobra. Nie jest dobrze, się sadzi tym nawet. Myślałem, że jakoś gorzej, bo tak jak ziemniaki, no nie. Praktycznie. To tylko ta sadzarka wymaga 200 kucy, no nie dobrze, że Claas ma 290. No i tutaj płuczę tą trzcinę, którą sadzimy. Nie wiem, po co to płuczę, a może to tak ma być. Nawóz mamy w środku, też jakieś granulki inne. Że nie wiem, co my w ogóle sadzimy, no nie, a czyli sadzenie to jest, no sadzenie. No, nie wiem, co my sadzimy. Ja mówię sianie, a to jest sadzenie, no pomijam to. Dobry, mądry jestem. Dobra, zobaczymy, jakoś to pójdzie. Wysiejemy materiał siewny.
A Flashing Light może będzie koło wtorku, tak mi się wydaje. Miał teraz, tak myślę, że we wtorek będzie Flashing Light. Może na czwartek się uda już Ellerbacha nagrać, zobaczymy. Na tym polu tak zauważyłem, że dziwnie inne uprawy są. Było zawsze zboże, ostatnio był słonecznik, teraz trzcina cukrowa. No a w ogóle bawełna to już w ogóle będzie cud technologii <laughs> na Osinie. Ale nie wiem, czy jakiegoś też małego pola, bo chciałem na tym dużym siać, ale no stwierdzam, że na tym dużym to nie wiem, czy to jest sens takie duże pole bawełny sadzić. Nie wiem, no zobaczymy. Chyba że na tym obok zasadzimy sobie bawełnę, znaczy zasiejemy. To jeszcze ten kombajn do bawełny się zmieści w miarę. No i się oświetlenie popsuło, nie jest to eleganckie. No tak jakoś sobie to pomału leci, ten sadzenie. Przynajmniej Claas daje radę, nie poci się, no nie. Ale pole pod trzcinę i pod topole, tamta topola tak trochę się wsiała w rzepak, znaczy wsadziła się w rzepak, no ale no co ja zrobię? Nic nie zrobię. Mówię, z tymi pracami ma się małą styczność w farmingu. Także no mało się co robi. No, głównie to sadzenie tej trzciny cukrowej, tego się w ogóle nie robi praktycznie. Bo tam to pole tam od czasu do czasu się zrobi jakąś, ale no trzcinę cukrową, czy tam bawełnę, no to... Z bawełną się bawiłem chyba w 2019 roku jeszcze na Felsbrunnie. Z tego co pamiętam. Nie tak, żebym miał coś robić z bawełną, to nie pamiętam. Dobra, teraz sobie pojechałem tak, żeby ten winkiel zasiać, bo to pole tak idzie jakoś krzywo. Jakby ten winkiel się zasadzi, a nie zasieje. Dobra. Może w następnym odcinku pewnie nie wiem, może sobie case'a wejdziemy na sianie. W sumie nie, bo zazwyczaj John Deere siał kukurydzy i takie inne, bo to będziemy swoim siewnikiem tym Waderstadem siać. Bawełnę. No, tym rebrem. Rebro, rebro.
Kurde, na tym winklu mi zejdzie za 3 minuty. No ale no cóż, taki urok pola tego jest. Mam nadzieję, że później się będzie to w miarę normalnie dało zbierać. Także mówię, w następnym odcinku bawełna, sianie bawełny, później będziemy robić nawozy, sianokosy ostatnie żniwa na osinie. Po żniwach będziemy robić prasowanie topoli, żniwa trzciny cukrowej, zbiór bawełny, odcinek z wywozu tych jajek i bawełny. No i będzie odcinek podsumowujący. No tak koło 10 odcinków zostało, także no jeszcze trochę na osinie posiedzimy, no nie. Nie wiem, może z Lubelskiej wtedy później zrobimy serię albo na Dąbnicy lub na Polskiej Krainie, tylko na Polskiej Krainie bym musiał sobie gospę wybudować. Ale może na Lubelskiej, coś troszkę na polskich, ale troszkę nowszych maszynkach sobie coś zrobimy. Tak, takie bardziej teraźniejsze czasy. Nie wiem, zobaczymy. Ale na pewno coś się zrobi. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jedno kółeczko i będziemy kończyć. Bo już 19 minuta. Zaraz prawie 20. No także jakoś tą osinę sobie pomału, ale mówię, jak będzie wiosna, to sobie zrobię dwa odcinki jednego dnia, tylko podzielę na części, że na przykład no wiosnę sobie zrobię część pierwsza nawozy, znaczy nie, część pierwsza to będzie z nawozów na przykład, czy tam z oprysków, nie wiem co będziemy robić. Część druga będą to sianokosy, także no, tak to jakoś się zrobi. Mam nadzieję, że mi na jeszcze jeden przejazd wystarczy tego materiału do sadzenia. No, także tak koło 10 odcinków. Już naprawdę trzeba się rozstać z tą mapą, bo kurde no prawie jest 145 godzin tutaj mam, także no dużo na osinie siedzę, naprawdę, ale save'a nie usuwam, nie będę robił odcinka typowego, wysprzedaję wszystkie budynki, no bo trochę tego szkoda jednak, no nie. Może kiedyś się wejdzie, save'a sobie zostawię, no bo tak trochę mówię, szkoda go będzie usunąć. Ale mapkę sobie chyba wypierniczę. Znaczy nie, może sobie przegram po prostu save'a i mapę sobie gdzieś przegram na dysk drugi. Żeby tak jakoś to było fajnie.
Zobaczymy, jak to wyjdzie po tych odcinkach ostatnich. Może będziecie kazali mi na Osinie zostać, bo Piotrek jest za tym, żebym tu został, ale kurde, już się nie chce, naprawdę. No tyle, co się nasiedziałem, tyle w tamtym roku zaczęliśmy serię w grudniu. Znaczy to było koniec 2019. Mamy początek 21, no nie? Ja w 2020 zima budowałem gospę tam. <laughs> Tamtą główną. Na wiosnę budowałem drugą gospę tutaj. Niedawno się skończyło ją budować w sumie, także no tak to jest. Dobra ludziska, ja nie przedłużam, mamy 22 prawie minutę odcinka, także jak się wam spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba, no i co. Do następnych, trzymajcie się, cześć.